W turystycznych rankingach popularności uwzględniających liczbę przyjeżdżających turystów od wielu lat bezapelacyjnie króluje Francja. Paryż, wieża Eiffla, ładny język, żaby, bereciki z antenką, ładna pogoda i ślimaki. Wspaniała kultura i doskonałe jedzenie poparte latami mądrego lobbingu. Stawanie w opozycji do popularnych nurtów, takich jak uczenie się języka angielskiego, to coś, co turyści lubią najbardziej, zwłaszcza w erze tanich lotów. Podobnie jest w zajmującej drugie miejsce w tym rankingu Hiszpanii. Tam dochodzi jeszcze Corrida, Barcelona, Real Madryt i tony zjadanych tapas. Na kolejnym miejscu USA, którego atrakcje są porozrzucane na dużo większym terenie niż te w Europie, ale przez szerokie promowanie swojej kultury w opanowanych przez Amerykanów wszelkiego typu mediach, USA są bardzo ciekawe dla turystów. Na kolejnych miejscach są Chiny, potem Włochy i tak dalej, i tak dalej. Norwegii brak. Wynika to być może z tego, że Norwegia jest dużo mniejszym krajem, który promuje się od niedawna i jest też dużo zimniejsza niż te poprzednie. No i jeżeli przyjechałoby tutaj 87 milionów osób, tak jak do Francji, to zupełnie nie byłoby już tutaj co zbierać. No ale pracy byłoby jednak trochę więcej. Co roku Norwegię odwiedza około 9 milionów turystów. To dwa razy więcej niż jest samych Norwegów. Jednak czy wiecie, że według rankingu przeprowadzonego przez jedną z największych brytyjskich gazet, Daily Telegraph, w 2020 roku turyści najbardziej chcieliby pojechać właśnie do Norwegii? Czemu tak? Jak to tak? I dlaczego tak? Zaraz o tym opowiem, ale najpierw powiem, że czytelnicy wybrali Norwegię przed wymienionymi już tutaj przed chwilą krajami, które są potęgami turystycznymi, ale też przed Japonią, Afryką, Ameryką Południową, Australią i całą Azją. Całą, nawet przed Tajlandią. Także tak. I teraz zgodnie z autorem jednego z najbardziej znanych polskich piosenkowych wersów zapytam, jak do tego doszło? Wiem, a wy zaraz się dowiecie. Dlatego ludzie chcą zwiedzić Norwegię. Jedną z najciekawszych dla turystów atrakcji, która była równocześnie najczęściej podawana, była najdłuższa linia brzegowa w Europie. To tutaj Atlantyk spotyka się z Arktyką, oferując turystom ucztę dla zmysłów, a często i ciała, i duszy również. Jednym poetyckim sformułowaniem to epickie krajobrazy o imponujących proporcjach wykute w morzu i lodzie. Aby poznać prawdziwą miarę tej krainy, najlepiej podróżować wzdłuż brzegu jednym ze słynnych norweskich statków wycieczkowych, obserwując przewijający się nieśpiesznie, majestatyczny norweski krajobraz. Koniecznie trzeba przepłynąć wąski Geiranger czy wpłynąć do Trollfjorden. Jeżeli jednak to dla Ciebie za mało, to koniecznie musisz przejechać kładem z północnego Kirkenes do granicy z Rosją i na koniec przewędrować Lofoty. Tak, to kawał drogi i dużo gotówki, ale podobno żyje się tylko raz. Jeżeli chcesz cieszyć się prawdziwym życiem, które wolisz od wyprzedaży w Zarze i robienia sobie zdjęć w przymierzalni, to naprawdę mądrym posunięciem będzie wybranie się w taką podróż.
Svalbard i Nordvestlandet to prawdopodobnie jedne z najbardziej ekstremalnych i zarazem najbardziej urzekających miejsc w Europie. Jest biało, zimno, jest się otoczony przez ogromne lodowce i pływające kry. Ale to nie kreskówka i może to być twoja podróż życia, bo będąc otoczonym przez niedźwiedzie polarne, morsy, ogromne arktyczne mewy, lisy polarne niczym te z Gwiezdnych Wojen, renifery svalbardzkie i wieloryby, poczujesz się jak pierwsi odkrywcy, a przy okazji możesz cyknąć takie zdjęcia, że zablokujesz cały Instagram tym, którzy właśnie wrzucają zdjęcia z przymierzalni. Nie masz dosyć? Jedź na norweskie Karaiby. Piękne Lofoty znajdujące się w kręgu polarnym to coś niewiarygodnie wspaniałego, nie tylko dla amatorów zapierających dech w piersiach widoków. W piękny słoneczny dzień Lofoty można by pomylić z karaibskimi plażami. Gdyby nie pasące się oczywiście owce i jednak ciut chłodniejsza woda. Z reguły jest tu raczej mocno zimno, ale temperatury latem mogą przekroczyć nawet 20 stopni Celsjusza. Jednak prawdziwym amatorom kąpieli nie powinno to zupełnie przeszkadzać w skorzystaniu z uroków przejrzystej wody. Ostre górskie szczyty, spokojne wioski rybackie i dużo, dużo słońca w lecie. Takie są Lofoty. No i oczywiście zorza polarna. Aby uzyskać najlepszą szansę na zobaczenie zorzy polarnej w jej najlepszym wydaniu, najlepiej pojechać na daleką północ. No i oczywiście zrobić to w odpowiednim okresie. Niestety nie zawsze da się ją zobaczyć w pełnej krasie. Często trzeba na nią bardzo długo czekać, a i cierpliwość nie gwarantuje niestety sukcesu. Zwykle problemem jest brzydka pogoda, zachmurzone niebo czy gęsto padający śnieg. Dlatego w oczekiwaniu na pojawienie się zorzy polarnej warto skorzystać z klasycznych norweskich zimowych atrakcji, takie jak zaprzęg psów husky czy podróże na skuterach śnieżnych. Przy sprzyjającej pogodzie po drodze na pewno pojawi się też magiczna zorza polarna. Podróż koleją skraca czas podróży pociągiem, jak powiedział klasyk w kultowym filmie Miś. Ale w Norwegii nie powinno to tak działać, zwłaszcza jeżeli jest się turystą kontemplującym zapierającą dech w piersiach naturę. Mówiąc wprost, Norwegia oferuje najbardziej spektakularne letnie podróże koleją w Europie. Jedną z najlepszych z nich jest wycieczka przez południową Norwegię między Oslo a Bergen. Sceneria klasycznie już zapiera dech w piersiach. Kolejną kultową podróż pociągiem oferuje trasa Nordland. Podróż tysiącletniego Trondheim wzdłuż 729-kilometrowej trasy meandrującej przez szerokie połacie lasów, jezior, fiordów, rozległe otwarte przestrzenie i majestatyczne góry Saltfjelle, po czym ponownie w dół do idyllicznego wybrzeża i miasta Bodø. Jeśli uwielbiasz narciarstwo i znasz góry Austrii, Szwajcarii czy Francji, to koniecznie wypróbuj norweską wersję tego sportu. Surowe piękno fiordów i świeże, niezatłoczone trasy w dziewiczym puchu to bez dwóch zdań narciarski miód. Zjeżdżasz z wysokiej góry wprost na pięknie zaśnieżoną plażę. Góry Lyngen, położone kilkaset kilometrów od bieguna północnego. Czy może być coś wspanialszego? Pewnie tak, ale dla osoby polującej na wyprzedaże w Zarze, bo na pewno nie dla narciarza.
Kolejną atrakcją, która przekonuje potencjalnych turystów, żeby wybrać się właśnie do Norwegii, są miejsca noclegowe. Juvet Landscape Hotel, który pojawił się w przerażającym filmie Ex Machina, to coś jak z innego świata. Domy, które znikają, porozrzucane po lesie na starej farmie niecałą godzinę na wschód od Alesund. Tego nie da się opowiedzieć słowami. Koniecznie trzeba zobaczyć to oczami. Inną niesamowitą opcją jest The Arctic. 10 rustykalnych domków położonych na wyspie Survar. Nie ma tu miejsca dla samochodów ani sklepów. Powstałe z inicjatywy jazzowego muzyka i kompozytora, którego wizją było stworzenie miejsca dla artystów lub osób, które po prostu chcą wypocząć od zgiełku miasta czy nawet wsi i zainspirować się naturą. A poza tym wszystkim, jeżeli nie lubisz jazdy prostą i nudną drogą, to koniecznie musisz wybrać się w trasę Trollstigen, która oferuje ci zakręty tak gęste i tak ostre, jak poplątane spinki do włosów. Jakby tego było mało, drabina trolla usiana jest platformami widokowymi oferującymi nieograniczone możliwości fotograficzne lub po prostu szansę na spojrzenie na niesamowity wodospad Stigfossen. No i oczywiście Norwegia to jeden z najszczęśliwszych krajów na świecie, który zajmuje pierwsze miejsce pod względem bezpieczeństwa na drodze, drugie miejsce pod względem równości płci, drugie miejsce pod względem tolerancji, drugie miejsce pod względem zasięgu 4G i drugie miejsce pod względem ekologiczności. No i większość ludzi mówi po angielsku. Czego chcieć więcej? No na pewno mogłoby być trochę cieplej. Ale z drugiej strony to by jednak wszystko popsuło.